Lecimy w Friends Goat. Dwa razy speed. Okej. Dobra, bo nie mam czasu, więc dwa razy speed. Okej.
To miała być taka epicka przemowa, że przeszliśmy wiele, ale liczy się to, ile jeszcze przejdziemy. A najważniejsze jest to, że przejdziemy razem.
Co jest?
Czy nie? Każdy z nas to gramy w to, aż do upadku, rzut za trzy, gdy poda wiatru. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator. Głowa paruje mi od tych pomysłów, sam nie wiem, co ja się zaraz pakuję. Twoich przyjaciół ja biorę w cudzysłów, moich przyjaciół zabiorę na Kubę. Pliki, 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 pliki MP4 albo JPEG, tobie to by już buzował dekiel.
Ciekawe.
Ja chcę robić tego jeszcze więcej.
Hi widzu, mam cute top, no i mam biżu. Low swag, który masz w byciu. Móc to chcieć, chcieć to móc, mieć codziennie tak w życiu. Ja i moja familia, nie wymieni ich za milion. Nie robimy nic byle jak, robimy, żeby nam wyszło. O, cały dzień i całą noc.
<laughs> I ta partia.
Robimy, żeby nam wyszło. O, cały dzień i całą noc.
Każdy z nas to gramy w to, aż do upadku, rzut za trzy, gdy poda wiatru. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator. Każdy z nas to gramy w to, aż do upadku, rzut za trzy, gdy poda wiatru. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato.
I ten już taki.
Odpalaj nam symulator.
Szedłem jak kozioł kozioł, dziś coś nie coś potrafię. Ja młody Leo Messi, sam bym ogarnął sprawę. Przybijam piątki z ziomem, wersy na dychę kładę. Każdy z nas daje radę, to wszystko zgodnie z prawem.
Żadnego wezwania do sądu, a mówię wam, że jestem dobrze.
Co jest?
Ja mówię, co sądzę, nieważne pieniądze, ubrania czy Porsche.
Tak szybko.
Się nie zastanawiam, ja tylko się staram, by było nam dobrze. A z nimi to proste.
Myślałem, że już nie wstanę, kiedy skończyłem na glebie. Szczęście chodzi ze mną w parze, ze mną zawsze numer 7. Ale go, ogarnął całe zło. O, myślałem, że tego nie dźwignę, ale z nimi to byłoby dziwne. Każdy z nas to
Takie szybkie.
rzut za trzy, gdy poda wiatru. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator.
Aha. Aha.